No dobra, słuchajcie, w końcu udało się gdzieś tam przejechać, coś porobić. Takie pierwsze wnioski, jakie widzę, już troszeczkę wspomniałem to na moim kanale Pompa Ciepła i PV, że rower ma bardzo takie energiczne wspomaganie. Co to oznacza? Nie ma takiego płynnego ruszania, czyli jeżeli zaczynamy pedałować, to po obróceniu jeden raz korbą od razu jest wspomaganie i nie ma takiego płynnego wjazdu, tylko jest takie energiczne. To się jednemu może podobać, drugiemu się może nie podobać. Nie jest to przeszkadzające, ale mówię Wam o tym, że coś takiego ma miejsce. Maksymalna prędkość, którą udało mi się osiągnąć, to jest jakieś 33 do 35 km na godzinę. Oczywiście, że mówię Wam o tym, że ten rower nie jest może do takich, że tak powiem, ciężarów, co nie znaczy, że takim rowerem nie da rady taka osoba jeździć. Tutaj teraz zademonstruję, że jest to możliwe, ale po prostu tak sobie myślę, że raczej to jest dla mniejszych pasażerów, nie? Dobra, ruszamy. O, i zobaczcie, jak wspomaga. Nie wiem, czy zauważyliście to, że jest takie zerwanie. Chodzi o to, że na tej jedynce, jak wspomagamy sobie nawet na jedyneczce, to ta moc jest taka konkretna. Oczywiście jak mamy włączoną manetkę, co nie jest legalne, to jeżeli zobaczcie, teraz nic nie robię, dodam manetkę, to rower również powinien ruszyć. Na jedyneczce jestem. Nie kręcąc, rower jedzie. I oczywiście na każdym kolejnym biegu również jest możliwa jazda. Słuchajcie, nieraz słyszę takie coś, że rowerem elektrycznym nie idzie się zmęczyć, lepiej przesiąść się na zwykły rower. A proponuję tym, którzy nie jeździli, niech najpierw się przejadą. Rower wyposażony w pełni. Z błotnikami, dzwonkiem, z lampkami, z podnóżkiem. Już wszystko gotowe, czyli w zasadzie nie musimy dokupować nic, no chyba że mamy ochotę dokupić sobie, nie wiem, jakąś sakwę czy jakieś inne tematy. To oczywiście możemy. Światełko też oczywiście było w komplecie i światełko było już nawet, a nie, nie było zamontowane. Tutaj jest na wtyczkę, więc gdyby coś, to możemy sobie wymienić, gdyby coś nam się wydarzyło. Światełko również ma funkcję stopu, to zaraz Wam to pokażę. Jeśli chodzi o hamulce, To jest jedyny taki minus tańszych rowerów elektrycznych, czy w ogóle tańszych rowerów, że hamulce mamy mechaniczne i mamy jednotłokowe. Tutaj mamy tłoczek z tej strony, z tamtej strony mamy taką regulację. O, tam mamy, widzicie? Jest taka regulacja, którą możemy sobie tutaj przeregulować. W miarę zużywania się klocków powinniśmy to przeregulować, no bo wtedy będzie nam krzywiło tarczę. To jest taka rzecz, która jest właśnie niefajna przy tych jednotłokowych. To samo mamy z przodu. Koło przednie jest zamontowane na takim widelcu, w sensie na takiej szpilce, którą wymiana przedniego koła, opony czy czegokolwiek jest w miarę szybka, więc tutaj nie ma problemu. Oczywiście, jeśli chodzi o wygląd, no to jest kwestia gustu, co się komu podoba.
Na przykład moja żona w ogóle nie chce wsiadać na ten rower, na którym ja w tej chwili jeżdżę, czyli na tego Engwe, a mi na przykład bardziej się podoba jazda na tamtym rowerze. O, proszę zobaczyć, jaka zadowolona. Ale myślę, że jeszcze na koniec będę musiał ją spytać o wrażenia z jazdy, chociaż wiem, że naprawdę jej się bardzo to podoba.
Jeśli chodzi o taką staranność jeśli w tym rowerze, to jeszcze Wam tylko powiem o takiej rzeczy, że zobaczcie, co mi się podoba w tych właśnie wytworach chińskiej wyobraźni. No to mamy tak, że zobaczcie, na przykład jak są takie kabelki, które tutaj idą i nie dałoby się ich tutaj schować, no bo bez sensu je wkładać w bagażnik, bo jeden będzie chciał używać bagażnika, drugi nie będzie chciał tego bagażnika używać, bo można go oczywiście odkręcić. No to tutaj mamy takie owijki, że tak powiem, zastosowane, które nam trzymają te kabelki. Tutaj pomyślane od razu połączone dwa do kupy kabel razem z linką hamulcową i idziemy sobie do dołu, a tam, gdzie możemy schować, to zaraz przewrócę rower, to Wam pokażę, że są takie kanały, w których są pochowane. Miejsce na baterię, czyli ten slocik bateryjny wygląda w ten sposób. O, ciach. Tutaj mamy gniazdo, a tutaj mamy takie jakby sprężynujące, takie sprężyny, które mają, nie wiem, trzymać tą baterię, żeby ona nam nie skakała, a być może też załączają, rozłączają. Jeśli chodzi o kluczyk, który tutaj jest zastosowany, bo nieraz jest tak, że mamy jeszcze wyłączenie baterii, ale tutaj mamy tylko i wyłącznie wypięcie, czyli chodzi o to, że jak zabierzemy, zapniemy sobie tą baterię, to żeby ktoś nam jej, że tak powiem, nie zajumał, jak nas nie będzie. To jest jedyna, jedyna, jedyna sytuacja tutaj w tym temacie. To takie jeszcze elementy, które mi się trafiły w oczy, żeby Wam tutaj o tym powiedzieć.
Jeśli chodzi o zasięg tego roweru, to producent deklaruje, że zasięg mamy 100 km. Ja myślę, że nie jest to realne i tutaj też jest podane, że obciążenie maksymalne 120 kg.
Sklep, z którego ten rower jest na testy, oczywiście link macie w opisie, też będzie jakiś kod rabatowy, więc jeśli będziecie mieli ochotę, to zapraszam serdecznie. Wracając do tego zasięgu, no to według mojej jazdy my oczywiście też wspomagaliśmy ten rower, to nie było tak, że rower sobie jechał na automacie, w sensie był wspomagany cały czas, tylko normalnie kręciliśmy i przy wspomaganiu do czwórki, skala jest do piątki, no to wychodziło nam, że jakieś 55-60 km może jesteśmy w stanie zrobić. Ciężko mi powiedzieć, bo jak już wracaliśmy do domu i później następny wyjazd miał być, to po prostu ładowałem rower, ale można założyć, że do 60 km zrobimy, pod warunkiem, że waga jest jaka jest, temperatura na zewnątrz jest jaka jest i tak dalej, i tak dalej. Jest w dwóch wersjach kolorystycznych, ale jest jeszcze też wersja, bo to jest taka, nazwijmy ją damka, jest też wersja męska, nawet chyba troszeczkę tańszy, więc tutaj spokojnie można sobie, że tak powiem, popatrzeć i samemu wiedzieć. Eleglide T1, tak się nazywa ten rower. Tak więc podsumowując, rower bardzo fajny. Jeśli chodzi o cenę, to jest w granicach 4300 zł, ale macie rabat 250 zł na hasło, które jest w opisie. Bateria 12,5 Ah, więc naprawdę daje radę. Silnik naprawdę w miarę mocny i daje sobie radę. Jeśli chodzi o zasięg, no to troszeczkę bym tutaj producentowi do końca nie wierzył. Prędkość maksymalna takie 32 przy wspomaganiu i przy takim mocnym ciśnięciu prezentuje się bardzo fajnie, ale to już jest kwestia gustu, co się komu podoba. Ja mówię oczywiście o rowerze, bo żona to mi się bardzo podoba. Jest jeszcze jedna bardzo fajna rzecz, którą tutaj wypatrzyłem w międzyczasie. Zobaczcie, mamy wejście USB pod monitorem. Jest taka możliwość, że podpinamy sobie telefon i możemy sobie ładować telefon w trakcie, ładować bardziej, nie rozładowywać, żebyśmy mogli na przykład na nawigacji jechać, czy tam jakichś innych tematach. Jeśli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach, dlatego że pewnie dużo nie powiedziałem, a rower cały czas użytkujemy, więc będę miał dużą wiedzę na jego temat, jeśli byście mieli jakieś pytania. Dziękuję bardzo i zapraszam na następny film.